Jest absolutnie...
Contents are destroyed.
Nie jest wcale za wesoło. Czekajcie, czy tu są tyły? Tu są tyły teoretycznie, więc na razie możemy się po prostu przejść dachem i zobaczyć, co tutaj jest może, co? Tak, totalnie na razie po prostu przejdźmy tędy, nie przejmując się niczym w ogóle po drodze. I tu chodzi o to, żebyśmy zdobyli trochę terenu. Tym bardziej, że mamy ograniczenie ośmiorundowe, więc musimy być przy tym detonatorze w miarę szybko.
Solid copy.
Inaczej nie przejdziemy tej misji.
Let's do this.
Zrobimy pierwsze przegrupowanie. I tutaj.
Location confirmed.
Granat błyskowy nie usuwa kontroli umysłu. Granat błyskowy ogranicza... Inaczej, jakby to... <laughs> Czekajcie, bo ja zawsze, że tak powiem. Zaraz wam powiem dokładnie, co robi. Granat błyskowy, proszę bardzo. Dezorientuje wszystkich wrogów w polu rażenia i z tego co pamiętam, to zmniejsza premię do działań ofensywnych. O, tak to było dokładnie napisane. Najpierw podejdziemy tutaj i zobaczymy, czy ktoś w ogóle na dole jest.
Affirmative. Moving out.
To jest podstawa. O, widzicie?
Looks like hostiles over here.
Mamy pierwszych wrogów. Oni nas nie widzą, dlatego że jesteśmy w ukryciu. Natomiast my teraz widzimy, gdzie oni nas zauważą, tak? Tu nas zauważą, tu nas zauważą. Czekajcie, zobaczmy, kto ma jaki ruch tutaj w ogóle. Gdzie jest ten budynek? Tu. Tu jest ten budynek. Ja bym ich zaatakował, tylko że jest problem, że nie mamy tu jeszcze ruchu, więc po prostu się chyba przeniesiemy. Jakoś w miarę logicznie. Tutaj.
Rolling out.
Okej. Tutaj przeniesiemy jego.
Will do.
Ją przeniesiemy tutaj. Nawet jeśli by nas zauważyli, to jesteśmy i tak, jakby będziemy mieli ruch po nich, tak?
Headed there now.
Więc to nam nie przeszkadza. Chodzi o to, żeby teraz się jak najlepiej rozstawić i przygotować już do abordażu. I tutaj ostatnią jednostkę też nie powinien go zobaczyć.
Ubicación confirmada.
Nawet jeśli by tam doszli. Zobaczymy, gdzie oni się w ogóle poruszą w tym momencie.
Okej, patrzmy, gdzie oni idą. Oni idą w drugą stronę totalnie, więc nawet nieźle dla nas. Idealnym przejściem tej misji byłoby, gdybyśmy mogli najpierw zhakować to, a dopiero potem walczyć z wszystkimi jednostkami, natomiast nie sądzę, żeby nam na to pozwolili. Dlatego rozstawimy się tutaj. Zobaczmy, czy jakiś następny skład wykrywa. Nie, nie ma tutaj składu, okej. Oni są tutaj, czyli możemy się zbliżyć. Ja się będę zbliżał, dlatego że...
Tengo a la vista un pelotón enemigo.
O, widzicie, jest następny skład. To jest właśnie to, co chcieliśmy zobaczyć, dlatego że tamci się odsuwali. Jeśli ci się jeszcze odsuną w tym momencie, to będzie dla nas lepiej. A tutaj możemy już sobie wrzucić Overwatcha w tym momencie, dlatego że dalej nie ma sensu się posuwać. Tu jest Overwatch. Nasz snajper dojdzie tutaj, żeby mieć lepszą pozycję do strzału na następną rundę.
Stepping off.
I ostatni ruch zrobimy... Gdzie zrobimy? Zrobimy... Może się schowamy, dlatego że wszyscy są w miarę ukryci. Nie zaryzykujemy chyba. Jak się tu ruszymy, to jeśli oni przejdą w naszą stronę, wykryją nas. A mamy tylko jeden Overwatch, dlatego że zostaniemy tutaj na Overwatchu.
I'm there now. On Overwatch.
Okej. Patrzmy, co się dzieje. Mamy 6 rund do detonacji. Patrzmy, gdzie oni się ruszają i jak. Okej, tamci zniknęli. I ci też zniknęli. Tak jakby chcieli powiedzieć, chodźcie do nas i hakujcie to. W takim razie my skorzystamy z tego. Tu nas widzą, widzicie? Czyli tu gdzieś są jednostki, jeśli nas widzą. Jaki mamy najdalszy ruch tutaj? To jest też dobre pytanie. Tutaj, ok.
Go, go, go!
Ok, oni stoją tutaj i oni nas... <gasps> Cholera jasna, widzicie? To trochę przykre, że wykryli nas w takim momencie. Nawet powiedziałbym, że nie na rękę nam. Nawet bardzo nam nie na rękę. Dlatego, że to ona miała granat błyskowy na sobie, którego chciałem użyć. Ale nie będziemy jeszcze na razie tutaj panikować. 88, 88, ok. On jest trochę w tyłku. I jaki ma zasięg tutaj na te granaty swoje? Jeśli podejdzie trochę do przodu, to będzie miał lepszy zasięg.
Ale chyba ona go blokuje w tym momencie, tak mi się wydaje. Tutaj idźmy. Nie ma tych wrogów z boku, więc mam nadzieję, że oni nam w tym momencie nie pojawią się. Nie pojawili się, jest ok. I teraz zobaczmy, gdzie on ma ruch. O, ma trochę większy ruch, widzicie? Musimy ruszyć jego i postawimy tutaj grenadiera w takim razie. Ruszmy go tutaj.
Andando.
Trochę zaryzykujemy, ale tutaj już musimy to zaryzykować.
Okay.
Musimy zaryzykować, nie mamy innego wyjścia. Ok, to jest właśnie to, co będziemy robić. Dzięki, Brotan, za info, sprawdzę je później, na razie jestem sam, więc nie mogę obsługiwać na dwa komputery, ale na pewno obczaję, o co chodzi z tym. Dobra. Patrzmy, jakie oni mają. 91, 81, natomiast ona jego nie zabije, jak widzicie. Problem w tym, że raczej nie zabije go też nasz cios. 91, 87, a patrzmy na ściachanie. Teoretycznie jest szansa, że on go zabije i to jest to, na co my po cichu liczymy. Brzydko mówiąc, natomiast to wystawi naszego łowcę na atak. Nie mamy wyjścia. Zabij. Tak jest. O to chodziło. Łowca jest wystawiony, natomiast on ma 5 życia, więc nie jest źle.
Enemigos pacificados.
A ona tutaj sobie zabije tego. Raczej jest stuprocentowa szansa, więc <clears throat> nie powinna misnąć. Jest ok. Mamy tam jednego żołnierza tylko, ale to jest jakby ryzyko tego, że ruszyliśmy tym żołnierzem za bardzo do przodu. To jest kara za to, że
No dejéis de presionar.
teraz idą ci. Okej. To i tak nie jest najgorzej, dlatego że oni dalej są rundę po nas. Jest 4 na 3, jeśli on nie zrani naszego żołnierza tego, to będzie ok. To dam radę. Widzicie, on się nawet nie ruszył. O dziwo, nic się nie ruszył. Jest to bardzo dziwne. To jest bardzo dziwne, bardzo. Tam są ładunki wybuchowe, więc tego powinno rozwalić, ale my tutaj się zajmiemy najpierw nim. To jest większy problem dla nas.
Throwing grenade.
Wspiera, tylko że wiecie, no on też nie ma jakby czasu, żeby cały czas tutaj siedzieć.
Jakby potrzebuję też trochę czasu dla siebie. A poza tym on niedługo też myślę, że zacznie tak samo streamować z innymi gierkami. W tym momencie on myśli o streamowaniu bety Division, jak będzie wchodziło. Liczymy na drugie cięcie. Klot, niech moc będzie z tobą. Moc jest z nim. Alright. I mamy nawet artefakt.
Banco inutilizado. Parece que aquí hay algo.
Rdzeń z Elerium. Bardzo, bardzo ważny i jeden z najlepszych artefaktów, jaki można dostać. Z niego budujemy później kombinezony.
Lo tengo.
Więc trzeba je trzymać. Nie wydawajcie tego na kombinezony lekkie. Dobra, gdzie my jesteśmy, co my robimy? Tu wrzucimy sobie granat. Liczymy na to, że po prostu wypierdzieli go z tymi ładunkami. Podpaliło go chyba, albo i nie podpaliło. To ono nie ma większego znaczenia już. Dlatego, że tu nie będziemy nic więcej robić. Zostawimy sobie po prostu Overwatcha. 33, jak widzicie, to jest za mało. Więc Overwatch i patrzymy, co się dzieje. On się ruszył. Niestety pudło, ale wycofał się, więc jest ok.
Hora de liquidarlos.
Ten się też wycofał, więc oni najprawdopodobniej idą do przegrupowania. Gdzieś z tyłu pewnie...
Menace 1-5, the clock is ticking. That detonator isn't going to wait.
Gdzieś jeszcze jest jedna jednostka. Musimy się zbliżać tutaj.
Get to the vault and disarm it before we run out of time.
Tak, więc teraz musimy się tutaj sprężać. Sprężać się musimy naszym specjalistą, tak naprawdę. Wejście do pociągu. Ok, tutaj. Tylko nie sądzę, żebyśmy byli w stanie... Możemy sprawdzić, czy jesteśmy w stanie zdalnie to rozbroić.
They keep these trains running around the clock, but you'll never see them loading or unloading any cargo. At least not where anyone can see it.
Nie, nie jesteśmy w stanie go zdalnie rozbroić, czyli musimy tam podejść. Ok. Czyli musimy być tutaj. Tutaj nawet lepiej, dlatego że tutaj będziemy już wystawieni na strzał, a stąd i tak damy radę wejść do środka. No, musimy się tutaj teraz dobrze, bardzo dobrze ustawić przez 3 rundy. Okej. Kloda przeniesiemy całkowicie tutaj.
Ubicación confirmada.
W zasadzie wszystkich będziemy przenosić w tej rundzie. Nie będziemy chyba nawet za bardzo dawać warty. Tu przeniesiemy się.
Affirmative.
I tutaj zostawimy jedną wartę, ale tylko tutaj. Na naszym snajperze.
On Overwatch.
Dlatego jakby ta jedynka do nas przyszła. Ok, jest spoko. Jak widzicie, jest spoko. Wchodzimy do pociągu. Oni zapewne będą gdzieś tutaj czekali na nas, więc pewnie będą nam chcieli robić koło tyła. Ale my się schowamy tutaj.
Heading out.
We've got the objective in sight.
Okej, nie ma wrogów.
Menace 1-5, this is Avenger. We have positive confirmation of the target package.
Oni gdzieś zwiali.
Move to acquire.
Okej.
System infiltration in progress.
No i świetnie. Patrzmy, co tutaj się będzie dało zrobić. No tutaj raczej nie będziemy ryzykować tego, bo to byłoby kicha. A to jest całkiem kuszące i chyba tak zrobimy. Pamiętajcie, że zawsze za pierwszym razem jest największa szansa, chociaż tutaj nie ma. Widzicie, nie przejęliśmy drugiego, dostaliśmy jeden, opóźniliśmy mroczne wydarzenia o 2 tygodnie. To jest duży sukces na Ironmanie.
Piece of cake.
Nie ma się co czarować.
Menace 1-5, status confirmed.
O, widzicie, a oni są tutaj, już ich słyszymy.
The charges are inactive and the package is secure. Eliminate any remaining hostiles near the AO.
Okej, ona już nie ma ruchu, ale mają ruch inni. A więc pozostawiamy sobie ładnie tutaj teraz Overwatcha.
Confirmado.
Gdyby chcieli się ruszać.
Guardia.
Na razie jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze, jesteśmy już po czasie, więc teraz możemy sobie na spokojnie ich rozpracować. Nie mamy już ograniczenia czasowego. I snajpera możemy podstawić na przykład tutaj.
On it.
To jest zarąbiście. Patrzmy teraz, co oni tam mają robić.
Enemies on the move.
Oni tam są z tyłu, okej. Nic nas to nie przejmuje, my się dalej po prostu ustawiamy genialnie. Tutaj.
Ya voy.
O, już widzę go, widzicie? Został odkryty przez moment. <laughs> Został przez moment odkryty dziad. Zobaczmy, czy wykorzystamy to, że tak powiem.
Todos a cubierto.
<laughs> Było ich więcej. <laughs> Ja powiem wam, tam na razie nie wchodzę i się nie ruszam stąd.
On Overwatch.
To jest jeden z błędów gry. Jak widzieliście, dostali granata, a nie ruszyli się. I nie ruszą się. Przynajmniej tak myślę.
That's affirmative.
Natomiast ktoś tam zginął, na pewno była czwórka. Było ich czterech.
I'm on it.
Wcale nie mało. Wcale ich tam mało nie było. Tu nas zobaczą chyba, jak już pójdziemy tak. Widzicie, tu już będzie obszar, gdzie oni nas wykryją. Więc pozostaniemy tutaj.
I'm on it.
Patrzmy, co się będzie działo.
Quiet. Did you hear something?
<laughs> Jeśli dobrze... O, coś... A patrzcie, biegnie. <laughs> Na twarz. Żegnamy.
Taken care of.
O kurde, to nieźle kwara, naprawdę.
Got some admin here.
<laughs> Jak jest kolejny mod <laughs> wyłączający uszkodzone mody, to rzeczywiście dość, dość konkretnie. O, patrzcie, tu jest dwóch, a my chyba jeszcze gdzieś mamy... Nie, już nie mamy granatów. Dobra, pytanie, możemy tutaj przejść? Możemy tu przejść. Zobaczymy, ile ich jest.
Roger that.
Ilu ich jest, przepraszam, ilu ich jest. On przejdzie górą. Jest raz, dwa. Zostało ich dwóch. No to zupełnie... Natomiast tamten jest tylko zabijalny, czyli strzelimy do niego. Ma 86%. Witamy. Witamy w piekle. A z ostatnią jednostką <clears throat> polecimy jej z miecza.
It's down.
Z miecza mu ciachniemy, nie będziemy się nawet tutaj zastanawiać. A to ja się zgadzam w 100%. Cheaty nigdy nie pomagają w rozgrywce.
Blanco eliminado. Status confirmed.
To jest jak...
All hostiles are down and the area is secure.
Jakie jest przyjemność przejścia gry, jeśli mamy cheaty, tak?
Status confirmed. Mission accomplished.
Przyjemność jest, kiedy przechodzimy drugą misję na Ironmanie bezbłędnie. Pierwsze dwie misje bezbłędnie. To jest bardzo dobry wynik. Ja się nie nakręcam, ale się nakręcam. <laughs> Zarąbiście. Zarąbiście.